Uwaga, uwaga, zestawy, które za chwilę zobaczysz, to nie są klocki Lego, ale umieściłem tam legowe minifigurki, żeby to lepiej wyglądało i była bardziej klimatyczna historia. Ech, to był ostatni dzień pracy starego latarnika. Jutro rano wsiądzie na łódź zaprzyjaźnionego drobnego przemytnika Josha i przepłyną wspólnie do Nowego Orleanu, a później pojedzie już wozem na swoją farmę w Dallas, gdzie czeka jego małżonka. Ostatni raz szwenda się po pomoście, ostatni raz zamieni kilka słów ze stacjonującymi tutaj żołnierzami, no i ostatni raz przystanie, żeby pożartować z handlarkami w porcie. Na pewno wstąpi do tawerny, żeby posłuchać gwaru, popatrzeć na grających w karty marynarzy i wypić kilka kufli rozwodnionego mętnego piwa. Niewykluczone, że ta nostalgiczna impreza pożegnalna zakończy się w klubie rybaka. W międzyczasie trzeba też wstąpić do szkutników Sama i Rogera, którzy nieraz pomagali mu przy ustawianiu i konserwacji soczewek. To było dobre dwadzieścia dwa lata spokojnego, choć czasem samotnego życia w Woodlake. Zarobił odpowiednio dużo, żeby starczyło dla wnuków, a i rząd obiecał kilkanaście dolarów dożywotniego świadczenia emerytalnego. Ech, żyć nie umierać, ale jakoś tak smutno na sercu. Ahoj, szczury lądowe, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj mocno nietypowy odcinek. Otóż zbudujemy sobie od A do Z niewielkie portowe miasteczko. I co ja tutaj mam? Otóż kilka miesięcy temu zwróciła się do mnie firma StartBricks z takim zapytaniem, czy nie chciałbym potestować produktów, które dystrybuują. Wiecie, ja takich ofert dostaję dużo, ale stwierdziłem, że to jest na tyle ciekawe, że można się temu przyjrzeć. No i co? Po kilku tygodniach do moich drzwi zapukała wielka paczka z tymi czterema zestawami. A jest to klub rybacki, następnie mała stocznia, jakieś kajuty kapitańskie, a także tawerna. I jak to wszystko połączymy, może to wyglądać fantastycznie. Zerknijcie w wolnej chwili, jakie produkty oferuje firma StartBricks. No mamy tam na przykład temat mocno świąteczny, a także jakieś motywy nawiązujące do serii rycerskich, do tej średniowiecznej kuźni i tak dalej, i tak dalej. O, widziałem również jakieś sety dla fanów, powiedzmy, tej stylistyki Lego Technic, ale pamiętajcie, to nie jest duński producent. Niemniej jednak, zwróćcie uwagę, stylistyka tego, co tutaj mam przed sobą, mocno przypomina stary sklep wędkarski i mi to jak najbardziej pasuje. No to co, stestujemy sobie jakość i jak te produkty wyglądają? Jesteście gotowi? To łapcie szprotę i lecimy!
Trochę szczerze mówiąc, na początku czułem się, jakbym był na jakimś balu przebierańców w przedszkolu, no ale stwierdziłem, że to będzie fajny początek tego filmu. Przecinam tutaj plomby z tego pudła specjalnym nożem. Rękojeść została wykonana z napletka wielkiego drapieżnego walenia. No i po prostu otwórzmy sobie to pudło. Coś, co mnie tutaj martwi, to absolutny brak minifigurek, ale my sobie znajdziemy jakieś takie legowe, co by ustawić na ekspozycji. No, ale pakowanie całkiem mi się podoba. Zresztą to są drogie rzeczy. No każdy z tych setów około trzy tysiące elementów i to kosztuje około dwieście dolarów, czasem nawet więcej, więc zobaczcie, ile to wszystko, co tutaj zbuduję, jest warte. Nie tania zabawa, spodziewam się naprawdę dobrej jakości. A jak będzie? No to zobaczymy dopiero po budowie. Okej. Jakby to tutaj wam pokazać? Na początek wysypię. O, mi pierwsze pozytywne wrażenie to jakby instrukcja, która na początku ma kredowy papier. Jest to trochę jakby wymięte delikatnie. No i zwróćcie uwagę, jednak są minifigurki, tylko nie były wyrysowane na opakowaniu, bo wiecie, grupa Lego wtedy mogłaby się procesować. I to jest już trochę gorsza sprawa, taka bardziej śmierdząca, no ale z drugiej strony, hmm, zobaczymy. Jeszcze nie wiem, czy te minifigurki są kubek w kubek, tak jak u duńskiego producenta. Mamy wiele worków z klockami. Jedynki, dwójki. Jak te elementy wyglądają? No to dopiero po odpakowaniu się przekonamy. Też wam powiem, jak to pachnie. A następnie otwórzmy także ten woreczek B, a właściwie kartonik. I ciekaw jestem, czy tam też po prostu będą numery od jeden do ileś. No widzę tutaj jakieś trójki, no to nie będę tego wszystkiego mieszał. Natomiast tutaj jest płytka. Myślę, że będzie to idealnie kompatybilne do wiecie czego. No i zobaczymy, tak naprawdę, kiedy spoglądam przez worek, jest nieźle. Nie, oczywiście nie będę tego mieszał razem w swoich szufladach. Widzę tutaj gdzieniegdzie pojedyncze nadruki i to już sprawia, że może, może myślę o tej cenie lepiej. Ale to jeszcze się przekonamy. Nie chcę tak szeleścić. Wiecie co? Otwórzmy sobie jeszcze ten klub rybaka, bo to mnie również zainteresowało. Jak widać, to pudło jest chyba z jakiejś delikatnie nowszej serii, takie jakby niebieskie, a te tutaj firmy UrGe są jeszcze starego typu. Oczywiście to przewędrowało kawał świata, więc widać, że niektóre pudła No, nie obeszły się bez drobnych obrażeń. Zobaczmy, jak to wygląda w innym kartonie, chociażby w tym klubie rybaka. Oho, w tawernie znalazłem jeszcze coś ciekawego, jakąś wypraskę. Co tam będziemy wyciągać? Kwiaty i inne elementy, a także ten czerwony. To chyba jakiś bardzo nietypowy separator. No będą tutaj pewnie takie dzikie pomysły. Zobaczcie, jak to wygląda. O, przetestujemy. Może czasem mieć to całkiem dużo sensu, no bo przynajmniej mamy jakiś sensowny uchwyt. Obadamy temat. No, akurat nie wiem, czy ten klub wędkarski w momencie, kiedy nagrywam to wideo, nie jest najtańszy, bo jakoś sto siedemdziesiąt sześć dolarów, ale nadal przemnóżcie to sobie razy pięć. No, słuchajcie, to musi być naprawdę drogi klocek, żeby to się opłacało. Ale muszę też powiedzieć, że pakowanie wygląda naprawdę nieźle. Tam pewnie jeszcze w głębi będzie pewnie karton B. No i tutaj również możemy to sobie połączyć. Jak wy to w ogóle widzicie w kadrze? Całkiem nieźle. No, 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 muszę wam powiedzieć, że nie jest to takie słabe, przynajmniej jeżeli chodzi o pakowanie. Spodziewałem się jednak produktu drugiej kategorii, co tu dużo mówić. Wiecie, jestem ciekawy świata, dlatego podjąłem się recenzji tego produktu, mimo że wolę sobie składać duńskiego producenta. To jest wiadome. No i cóż, zróbmy sobie taką szybką wysypkę. Tym razem karton B. No i zobaczcie, ile tutaj jest cennego budulca, a także dwie płytki konstrukcyjne. Taka oto piaskowa zieleń, no i płytka w ogóle piaskowa, tanowa. To już w ogóle jest niedostępne, jeżeli chodzi o tego duńskiego producenta, do którego się tutaj no ciągle będę odwoływał. No to cóż, być może będą jakieś fragmenty speedbuildu, albo po prostu wszystko to złożę i widzimy się już na mini makiecie.
No i tak oto prezentuje się niewielkie portowe miasteczko zbudowane dzięki klockom podesłanym przez StartBricks. No i muszę w tym miejscu podziękować swoim pomocnikom, a więc Marcinowi, Klaudiuszowi i Jakubowi. Przez jeden dzień to wszystko żeśmy pobudowali. Po prostu bite kilka godzin siedzieliśmy. Są modele większe, zawierające więcej elementów, są modele łatwiejsze, no i po prostu model modelowi nierówny. Za chwilę to omówimy, ale nie będzie to recenzja, raczej taka vlogowa gadka. Od strony lewej mamy tawernę z przepięknym szyldem. Następnie przechodzimy do kwatery kapitana. To jest ten duży budynek z jakąś małą szopą po boku. Chyba moim faworytem jest klub wędkarski. Zobaczcie, jak fantastycznie prezentuje się ta fasada. No i mamy pomost. Co ciekawe, to jest na osobnej płytce, a po stronie prawej dostajemy siedzibę szkutników. W pierwszym momencie bałem się, że to są jakieś nie do końca legalne zrzynki z Rebrickable, ale na szczęście nie zauważyłem tam takich projektów. I jak widać, te klocki trochę się błyszczą, ale jeżeli chodzi o czepliwość, no to właściwie to jest kubek w kubek takie samo jak duński producent. Powiem szczerze, i to jest także opinia moich kolegów, z którymi budowałem, lepszych chińskich klocków nie miałem. Tylko kilka elementów w każdym zestawie była uszkodzona, z tym się trzeba liczyć. No i zdarzają się takie fuszerki, na przykład w pewnym momencie w jednym modelu trzeba połączyć płytkę bazową ze zwykłą płytką, a to jest inna grubość. No i wszelkiego typu sznurki, eh, to się nie nadaje. Bardzo nie lubię, kiedy na kilka klocków trzeba położyć jedną naklejkę, a taka sytuacja ma miejsce w przypadku białego szyldu. Natomiast nie ma reguły.
Bo w klubie wędkarskim oraz w tawernie, no to właściwie jest większość nadruków. Nie zauważyłem tam praktycznie żadnej naklejki. No, ten szyld z dwoma kuflami i flaszką, ależ to wygląda dobrze. Klub wędkarski to chyba mój faworyt. Chyba się powoli powtarzam, ale zerknijcie, ile tam jest mew i jak bardzo starannie wykonano ten budynek. Ale gdzieniegdzie przydałoby się nieco detali, no bo od boku ta mała stocznia, to tam aż by się prosiło o jakieś urozmaicenie na bocznej ścianie, a także plaża od tyłu. No nie, to jest bardzo pozbawione detali. Przyjrzyjmy się trochę bliżej i zróbmy kilka takich szybkich ujęć. O, a zerknijcie tutaj, od tyłu ten klub rybacki wygląda prawie tak dobrze jak od przodu. Oczywiście tutaj już nie robiono tej charakterystycznej wykończeniówki. Mamy po prostu czysty tynk, jakieś tam wystające cegły, ale na przykład takie wejście bezpośrednio na pierwsze piętro, czy też bardzo dobrze wydeskowany pomost, to robi naprawdę duże wrażenie. Niestety część z tych budynków została bardzo mechanicznie od tyłu wykończona, to znaczy mamy kilka, kilkadziesiąt powtarzających się kroków budowy. No a jestem przekonany, że jakiś plakat, może jakaś roślinność, coś tutaj dałoby radę jeszcze dorzucić i od razu jeszcze lepiej byśmy na to spojrzeli, ale i tak pod kątem tej ekonomii klocka i tego, że nie szczypią się, żeby rzucić nam garść jakichś elementów wykończeniowych na tył, to jest bardzo dobrze, naprawdę to doceniam. O, a zerknijcie jeszcze tutaj, jak mocno te klocki odbijają światła. No i na niektórych modelach mamy bardzo dużo tych desek, co by fajnie wykończyć dach. No a na przykład na tym moim ulubionym klubie wędkarskim to właściwie cztery deski na krzyż, a chyba i tak jedną skądś tam dołożyłem. No ale z drugiej strony rozumiem, że w środku napakowano dużo więcej zawartości. Z kolei jeżeli chodzi o siedzibę kapitana, to nie wiem, dlaczego ona jest taka droga, bo w środku garść pajęczyn, jeden taki brzydki stolik z kartami i to właściwie tyle. Te pomieszczenia nie są wyposażone, no to dużo lepiej wypada ta mała stocznia, bo tam mamy jakieś narzędzia, jakieś stoły, no i widać, że robotnicy nad czymś w środku pracują. Ciekawy jest system zdejmowania dachów, ale to wiecie co, zmienię ustawienie kamery. Akurat stanąłem koło siedziby szkutników, więc podnieśmy ten dach. To wszystko jest po prostu tak o, nasadzone i zobaczcie, jak w świetle te klocki się błyszczą i odbijają od przeróżnych lamp. Tutaj tych desek jest stosunkowo dużo, chociaż w pewnym momencie ja już nad tym nie panowałem i co mi tam zostało z jakiegoś zestawu, to kładłem, kładłem na byle jakie dachy, żeby jeszcze lepiej to wyglądało.
No i tutaj co mamy? Jakiś kajak, wiosła. Jest ciekawa taka mini makieta żeglarska. Po drugiej stronie widzę jakieś zawieszone muszle, kraby, koło ratunkowe i tak dalej. No dość kontrowersyjny jest ten zakątek, bo mamy tutaj co prawda biurko, ale ta gazeta jest zamokła. To, to nie wiem, czy jest lupa, czy coś zupełnie innego i jakieś łóżko w kącie. Tak to wygląda, nie ma żadnych płytek z jumperami na podłodze, więc te minifigurki no solidnie się wywalają. I teraz słuchajcie, zdejmuję bardzo ostrożnie, chociaż często po prostu zostają jakieś klocki. One są tak mocno wczepione, że o na przykład tutaj coś zeszło. I możemy się przyjrzeć, co tam w głębi pomontowano. No są stoły warsztatowe, trochę narzędzi, jakieś ławki. No i reperowana jest niebieska łódź. Coś, co mi się podoba. No to była drabinka. No i ponownie są jakieś szpargały, jakieś bibeloty, kotwice, zegary. Jest naprawdę starannie. To wejście od boku też niczego sobie. No i możemy jakąś taką wyreperowaną łódź wodować przy pomocy tych torów, które są po stronie prawej na tym modelu. No jest naprawdę dobrze i też zwróćcie uwagę, ile tutaj dostajemy wody. Niestety niektóre płytki bazowe są z jasnego piachu, a niektóre z ciemnego i to sprawia, że jak te modele koło siebie ułożymy, to nie wygląda aż tak dobrze. No ale słuchajcie, i tak jestem pod wrażeniem, a wy? Przechodzimy do klubu wędkarskiego. W oknach są zawieszone takie biało-czerwone markizy, a na dachu dużo mew. One są z twardego plastiku i to jest kontrowersyjne. Pchają odlewy zwierzaków, które przecież należą do grupy Lego. Tutaj mamy takiego rudego kota, wiele jest krabów, homarów, ryb i tak dalej. W każdym razie, żeby zdjąć dach, to tutaj musimy postąpić dość brutalnie i wyłamać takie zawiasy. A wtedy w środku, no pojawia nam się taka kwatera. Jak ktoś się mocno upije, może się tutaj przespać. Mamy jakieś akwarium, jakiś wentylator, chociaż akurat wirnik nie chodzi. Jest biurko z dokumentami, kilka kieliszków, krzesło. Tak naprawdę są tutaj dwa pokoje, trochę kwiatów, trochę płyt tam w rogu i całkiem duża lodówka z napojami albo próbkami. Być może, no oni prowadzą tutaj jakieś badania. Wyposażenie moim zdaniem jest w porządku i też tutaj możemy się dostać faktycznie na górę, więc właściwie jestem ukontentowany. Jakieś znaki mają odpowiednie swoje, dedykowane nadruki. No to naprawdę, powtórzę to, robi wrażenie. A zerknijmy jeszcze na parter. Tam znajduje się mała scena, jeszcze więcej napojów, jakaś pizza. O, nienadrukowany banknot, to znaczy on nie jest zielony, to akurat dziwne. I kilka takich czerwonych sof. No i obrazy na ścianach, słuchajcie, no detale tutaj naprawdę robią robotę. Nie będę się gniewał o jakieś takie Drobne klocki, które po prostu się nie szczepiają. Taka już niestety natura tych klocków chińskiego producenta. No i dziwne jest to, że ta płytka, o, tak po prostu oddzielnie nie jest do niczego przyczepiona, ale za to mamy możliwość jakby przeniesienia jej łatwo w inne miejsce. No i cóż, pora na kajutę kapitana i to jest zestaw drogi, a niesłychanie rozczarowujący, to znaczy na zewnątrz jest wszystko w porządku, są nawet jakieś skałki na dole, jakaś podczepiona łódź, ale jak tylko zerkniemy do środka, no to robi się dramatycznie słabo i też nie mam żadnego problemu, żeby o tym opowiedzieć. Czekajcie, jak tutaj zdjąć ten najwyższy punkt? Chyba tak będzie trzeba obejrzeć. O, widzicie, co jest w środku? Nic, pajęczyna, pająk i jakaś skrzynka. To jest po prostu skandal. A niżej mamy jeden duży stół i po prostu nadruki kart, jakieś butelki i to tyle. Słuchajcie, jakie to jest brzydkie, jakie to jest no nieprzystawalne do innych modeli. No tutaj co prawda pojawił się jakiś harpun, lornetka i ciekawy obraz na biurku, ale to stanowczo zbyt mało. Ba, pokażę wam jeszcze w tej przybudówce, no totalnie też nic się nie dzieje. Widzę tylko jakąś skrzynię z pojedynczymi narzędziami i kolejną pajęczynę. To jest zdecydowanie zbyt mało w porównaniu do tych innych zestawów. Czekajcie, to wszystko mi się teraz rozpada na części. A tam na samym dole, no już nie mamy żadnych pomieszczeń, możemy tylko zerknąć do tej małej szopy. No ale ponownie zmienię ustawienie kamery i nie ma tam absolutnie nic. Nie jestem też przekonany, czy ta deska surfingowa tutaj pasuje. Moim zdaniem psuje to klimat. A w tym miejscu, no nie wiem, chyba chcieli zrobić jakąś naklejkę, nadruk, ale o tym zapomniano. Zdecydowanie najmniej polecam ten zestaw, tym bardziej, że tutaj jest ta budowlana fuszerka, że mamy z jednej strony baseplate'a, a z drugiej strony plate'a. Chociaż tyle dobrze, że dostajemy dwie łodzie na przodzie i ładnie to wykończono, jeżeli chodzi o belkowanie, tam na pomoście, no bo na dachu przeciętnie. Last but not least, jak to mówią Anglosasi, pozostała nam tawerna. I tutaj dachy zdejmuje się bardzo ostrożnie. Pamiętam, miałem drobne problemy z tym kominem, ale jako tako to wszystko się trzyma i jest w porządku. Chociaż w moim przypadku ta instrukcja była nieco skomplikowana. Bardzo ciężko jest zajrzeć tutaj na pierwsze piętro. No co ja tam widzę? Są jakieś przekąski i to jest bardzo, bardzo ładny nadruk. Kilka stolików, jakieś butelki, po prostu zaopatrzenie. Przejdźmy nieco niżej i tak w tym miejscu najmocniej podoba mi się ta przeszklona witryna. I co tam się znajduje? Zaraz na wejściu, po wejściu.
No jest kilka plakatów i to takich naprawdę ciekawych. Ja je muszę wyciągnąć, one dotyczą głównie piwa i innych trunków. Mamy dziwnie wyglądające zielonkawe butle, jest jakaś lada, no i duży stół na dole. Chyba tam również można uprawiać jakiś hazard. Jest też kilka innych detali typu kapelusz, wieszak, ale to jest mniej ciekawe, no wszystkiego nie będziemy tutaj omawiać. Niemniej jednak, no ten model, tą konkretnie tawernę znam najlepiej. I powiem wam również, to jest dobrze wyposażone w przeciwieństwie do tych kwater kapitana. Dlaczego te modele są tak mocno nierówne? Nie mam pojęcia. Na początku, kiedy otwierałem te zestawy, nie byliśmy pewni, czy w środku znajdziemy minifigurki. Otóż niestety tak i to jest totalny szajs. Zaraz wam to zresztą udowodnię. No powiedzmy, chwytam tego tutaj. No i właściwie noga to mu od samego patrzenia odchodzi. Następnie zerknijcie, jak prezentują się niektóre grymasy. No przecież to jest bardziej straszne niż śmieszne. No, niektóre tam nadruki dają radę, ale taki motyw Hail to the Chief, no, jest powiedzmy średni. O, te dłonie tutaj nie dochodzą. Chodzi to wszystko bardzo, bardzo topornie. Niektórzy mają cielisty grymas, a niektórzy żółty. No a tutaj, o, no przecież to nawet nie da się naczepić. Nie dość, że te figurki są w ogóle nie w klimacie, to zdarzają się takie błędy, jak ten kapitan, który ma nadruk tutaj na tyle i właściwie nie nosi spodni. Ja widziałbym w tym miejscu o na przykład coś takiego w bardzo ładnych sztormiakach, albo też na pomoście ustawiłem chociażby żołnierzy, czy też ewentualnie nadadzą się tutaj piraci. No wszystko, byle nie te najtańsze minifigurki. Wykonano je bardzo słabo. Niektóre nadruki się bronią, ale bądźmy szczerzy, za chwilę to te wszystkie figurki, o, powędrują do kosza i tyle z tego będzie. Na delikatny plusik mamy gdzieniegdzie nadruki na czapeczce, ale to nie, to nie ratuje sytuacji. Jeszcze ty. No to jak to tak naprawdę jest z tą marką klocków UrGe, czy też jak chcielibyśmy z angielskiego UrGe? No, ciężki i skomplikowany temat. Z jednej strony dają nam tutaj dużo elementów i architektonicznie to się broni, ale minifigurki są paskudne, a i cena wysoka. Może na jednym kadrze zbiorę wam plusy i minusy według mnie i możecie sami podjąć decyzję. W każdym razie tutaj zostało mi całkiem sporo elementów zapasowych, no i separatorów.
Tak naprawdę to może być niedopatrzenie mojej ekipy budowlanej, ale nie będę ich za to ścigał. O, takie wypraski, no to jak znalazł do Gwiezdnych Wojen. Jeszcze tam widzę narzędzia i sporo różnego typu naczyń, kieliszków, a także desek. Tak naprawdę, no to to można by jeszcze poprzyczepiać na budynki, na dachy. Niestety, jakby te linki są zbyt grube, nie da się ich przewlec chociażby przez wędkę. No i tak, klub wędkarski broni się. To by można nawet kupić, przyjrzeć się, poinspirować. Tak samo tawerna. Ale już wahałbym się, patrząc na tą stocznię, a odradzam wam kajuty kapitańskie. Z tego co widziałem, to na stronce jest także między innymi latarnia morska oraz inne motywy. Ja jednak podziękuję i nie będę kontynuował tej przygody, natomiast cieszę się, że mogłem wam pokazać taką ciekawostkę na kanale. Piszcie w komentarzach, bo wygląda to dobrze po zbudowaniu i zsunięciu na takiej jednej mini makiecie. Trzymano!